Cześć, siema, witam. Z tej strony LemiY i witam was w kolejnym poradniku na kanale, drugim poradniku na kanale z montowania filmów, tak. Dzisiaj wam pokażę całą magię tego montażu, jak to się dzieje, jak to wygląda. Więc no. Po pierwsze, co musimy zrobić, to pobrać sam program do montowania. Ja korzystam z Shotcut, gdzieś tu wam wkleję link czy coś do pobrania, albo napiszę wam, jak to się wymawia. Na YouTubie jest wiele poradników. Po prostu coś, jak to działa, jak to ten. Więc tak, po pierwsze musimy sobie z naszego foldera, ja tu mam tu, tutaj mam wszystkie nagrania, wszystko. Teraz tak, żeby wybrać jakiś taki testowy, to wybieram może ten. Teraz przenosimy tu i wklejamy tutaj. Tutaj nam się to anulujemy, bo to niepotrzebne. Zaraz się wklei i mamy cały nasz film. On będzie tak długi jak no, ta ścieżka będzie tak długa jak i długi film. Ten trwa 10 sekund, więc no nie potrzebujemy długiego do poradników. I co tu się robi? Tu się zmienia te po prostu sceny, tak jakby. Dla początkujących najlepsza opcja to jest podziel, takie coś, podziel w miejscu paska, żeby wyciąć dany moment, to na przykład od tego momentu sobie klikamy to, zaznacza nam i do tego momentu klikamy i to tak jakby mamy już taki kawałeczek, klikamy prawym przyciskiem, klikamy usuń i będzie takie sztywne przejście. Żeby to zrobić, to przytrzymujemy lewym przyciskiem myszy, przytrzymujemy i leciutko w prawo przesuwamy. Pokazuje nam się taki kwadracik i wtedy mamy już takie Płynniejsze przejście, więc no. To jest jedna opcja z tego. Ja to sobie cofnę. O, dobra. I drugą opcją, którą możemy nanieść, to są filtry. Mamy tutaj taką zakładkę, tutaj w prawym dolnym rogu mamy filtry. Jeśli klikniemy na plik, pojawia się taki przycisk. I podstawowe filtry to jest gain, volume. Tutaj jak sobie na to klikniemy, to mamy albo ściszyć materiał, mamy albo podgłośnić. Tym paskiem możemy sobie jeździć i podgłaśniać lub ściszać. Kolejnym takim dość przydatnym filtrem jest TEXT text simple, czyli dodajemy tekst. Sobie tutaj możemy, tutaj wpisujemy jakiś tekst, na przykład lol i zjeżdżamy w dół. Tutaj na samym dole mamy pozycję, środek, środek, albo prawo, albo środek, albo najeżdżamy na ten podgląd i na środek i sobie to możemy manipulować jak chcemy, więc no tak to wygląda. Kolejną opcją jest dodawanie ścieżek, no bo Lemi, jak ty to robisz, że czasami takie fajne rzeczy montujesz, to się pobiera z YouTube'a różne takie filmiki już gotowe, mogę wam nawet pokazać, nie wiem, czy to widzicie, takie z zielonym o takim tłem i to się robi później, ale dla was to na razie nie jest potrzebne, bo nie wiem, kto na takim etapie już umie takie rzeczy robić, a później się dopiero nauczyłem. No możecie to zobaczyć na postępie materiału. I tak, kolejną opcją jest dodawanie ścieżek. Tutaj mamy 3, 4 warianty ścieżek. Mamy ścieżkę audio, ścieżkę wideo, możemy wstawić ścieżkę i usunąć. Ścieżka audio to jest z dźwiękiem ścieżka. Możemy sobie je nazywać. Tutaj typowo jakaś muzyka się znajduje czy coś. A ścieżka audio no to po prostu audio. Drugie takie audio. Oj, Ctrl Z. Audio, czyli ten obraz.
I to w sumie tyle z tego poradnika na początek. Wiem, krótki, ale dzisiaj nie mam zbytnio czasu i nie wiem, czy ten materiał potnę, montuję, bo w sumie nie wiem. Dzisiaj mieliśmy nagrywać Headwarsy z panem Kosteczka, ale coś nie pykło i jutro chyba będą Headwarsy. A dzisiaj no taki krótki poradnik na temat magii montażu. Jeśli chcecie więcej tego typu poradników o lepszych, zaawansowanych bardziej opcjach manipulowania, manipulacją wideo, czy tam czym tam chcecie, tam mnie to wszystko jedno, to możecie pisać w komentarzu, czy chcecie drugą część tego poradnika. Jeśli nie, jeśli to się słabo obejrzy, no to nie będę dalej kontynuował. Będzie... W ogóle, co wy ostatnio zrobiliście? Skywarsy? Prawie 60 wyświetleń, Boże. Co? Naprawdę wam się to tak podoba? Mi tam... Dobrze, mi tam fajnie tak nagrywać Headwarsy, czy tam Skywarsy, czy tam Bedwarsy. Nie no, Bedwarsy nie chcecie. Sam się o tym dowiedziałem. Dobra. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Zjedźcie dzisiaj dużo pączków, bo dzisiaj tłusty czwartek. U mnie też są pączki, więc fajnie. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało taki poradnik mini. I do zobaczenia. Trzymajcie się and yo, pa. A i zapomniałem powiedzieć o tym, jak się eksportuje taki już gotowy materiał. Klikacie eksportuj, eksportuj plik i tam dalej już sobie wybieracie, gdzie to macie zapisać. No i musicie trochę poczekać, bo to trochę wam będzie przesyłać się z tym podczas montowania filmu, więc no, taka informacja na koniec. Dobra, trzymajcie się, pa.